Cześć, cześć, witam ponownie. Słuchajcie, zobaczcie, jak fajnie się ten Thermolit nakłada. Jak fajnie to jest ułożone. Ładnie wypełnia sobie szczelinki wszystkie. A robimy to bardzo fajnie, bo nabieramy troszkę na pacę. Wystarczy rzucić, docisnąć, nadmiar sobie zebrać, który nam zostaje gdzieś. Dociskamy, żeby ładnie wszędzie wypełniło nam szczelinki i mamy ładnie zrobione. I lecimy sobie dalej. Ciach. Troszkę podrównać. Dociskamy. Fajnie packą równamy. Gdzieś jak za mało, to wystarczy troszeczkę uzupełnić. Jest w porządeczku fajnie. Także tak to wygląda.